Halo, halo? Halo, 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 Zbyszku? Co jest? Czemu to jest pionowo? Kurczę. Dobra. Spróbujemy coś nagrać. To jest bez sensu. Dobra. Dobra, jesteśmy, słuchajcie, na D K dziewiętnaście pomiędzy Łosicami a Siemiatyczami. Wchodzimy zaraz na most nad Bugiem. Ruch jest, no raz jadę, sznur samochodów raz jest spoko. Nie wiem tylko czemu musiałem to zrobić yy, pionowo, a nie poziomo. Coś YouTube zmienił jakieś ustawienia. Ogólnie pogoda na Podlasiu. Znaczy na razie jesteśmy w mazowieckim województwie, a zaraz przejdziemy do podlaskiego, ale ogólnie cały ten rejon można nazwać, że to jest Podlasie. Tutaj znaki dla wojska. No ten most, te, kiedyś już tutaj nadawałem na żywo, ten most jest, bardzo mi się podoba. On jest bardzo wąski i też ma skrajnie cztery i pół metra, co widać. Jest to w obecnej chwili ostatni most yy, w Polsce nad Bugiem, znaczy pierwszy, może w ten sposób, pierwszy, a kolejny będzie budowany właśnie dzisiaj, między innymi po to tu przyjechałem. Dobra, stoimy nad... Jest początek Bugu. Yy, około kilometr stąd na wschód, czyli gdzie wam teraz pokazuję. Niedługo się zacznie budowa nowej przeprawy w ciągu E dziewiętnaście i tam y, dzisiaj się udam i będę robił większy właśnie materiał, bo już wczoraj trochę pojeździłem, jak przyjechałem z Poznania i naprawdę sporo y, rzeczy już tutaj się dzieje. Przed chwilą byłem w Kuskach, to jest właśnie w województwie już mazowieckim. Trwa już wycinka lasu, a w okolicach Siemiatycz są już normalnie budowane węzły. Dobra, co możecie zobaczyć, te wąs to jest dość wąskawy. O, co, co za rejestracja śmieszna. Dobra, Bug się tak ładnie prezentuje.
I tu jest taka kładka, jest dość wąska. Ja mam chyba taki delikatny lęk wysokości, <laughs> więc tak idę trochę z ramieniem na sercu, jak to się mówi. Tutaj co chwilę, teraz akurat nie widać, z drugiej strony chyba będzie widać, płyną sobie kajaczki. Czekajcie, może... Nie wiem, czy to zobaczycie. Może widać, może nie widać. Więc Bug jest świetną rzeką, aczkolwiek jest dość niebezpieczną. Most, jak widać, już swoje, swoje przeszedł, bo widać tutaj rdzę. Świetny obiekt. Most stalowy, łukowy, z jazdą dołem. Trochę wieje. Jak ciężarówka jedzie, a ja jeżdżę w sumie cały czas, to cały on, ten most yy, pracuje. No tu możemy zobaczyć, że on jest, Bug w niektórych miejscach jest dość płytki. Można było tutaj spokojnie sobie wejść, aczkolwiek yy, ta rzeka jest dość niebezpieczna, ma takie wyrwy i sporo osób niestety tu się utopiło. No, prace się rozpoczęły na S dziewiętnaście. Yy, Pierwszy punkt, patrząc od województwa mazowieckiego, to jest właśnie we wsi Kuski. I dalej będzie ten most, później będzie węzeł z drogą Siemiatycze Południe, z drogą krajową sześćdziesiąt dwa. Później y, droga S dziewiętnaście będzie stanowiła jak gdyby zachodnią obwodnicę Siemiatycz. I następnie na północy miasta będzie węzeł Siemiatycze Północ z drogą wojewódzką sześćset dziewięćdziesiąt w stronę Ciechanowca. Czekajcie, zobaczycie, co wy tu piszecie, bo nie mam podglądu za bardzo. No i tym sposobem doszliśmy do województwa podlaskiego. Województwo podlaskie, powiat siemiatycki, gmina Siemiatycze. Podlasie to, to jest teraz pewnie większość ludzi mieszkających jest yy, dumna. Wiadomo, kto zdobył Mistrzostwo Polski. Ogólnie ma, moje miasto rodzinne, w którym już nie mieszkam ponad trzydzieści lat, jest takie podzielone, jeśli chodzi o grupy kibicowskie. Powiedzmy, część jest za Jagiellonią, część za Legią, więc często były jakieś takie, czasami takie niesmaczki, ale to bardziej takie lokalne. O, tutaj słychać, nie wiem, czy słyszycie, jest ciepło i jak pracują bariery, to się one się rozprężają. A tutaj już kiedyś o tym mówiłem, są świetne, bardzo, bardzo nietypowe dylatacje, mega rzadko spotykane. Nie wiem, czy kiedykolwiek taką widziałem.
No i tak to wygląda. Ptaki śpiewają. Tutaj witacz województwa podlaskiego. A tu w drugą stronę. Dobra, będę kończył, bo chcę nagrać w normalnej orientacji, czyli tutaj w poziomej, bo ta jest, ta pionowa mnie tutaj wkurza. Ale no coś po, pozmieniał YouTube trochę. Dobra, dzisiaj będę yy, bardzo długo nagrywał w okolicach właśnie Siemiatycz. Chcę dojechać możliwe, że do Bielska Podlaskiego. Sobie ponagrywam całą to, co jest budowane, wszystkie węzły, wszystkie mopy. Znaczy mopy, wszystkie, jeden jest budowany nad Siemiatyczami. Yy, ale wiecie, że te sprawy mnie bardzo yy, kręcą, więc to będzie taki trochę większy yy, materiał. No to wydaje mi się, że tyle. To wszystkiego dobrego na ten weekend i trzymajcie się. Na razie.